Pokażę Ci, w jaki sposób na swoim telefonie zainstalujesz oprogramowanie inteligentnego domu. Na początek wejdź tutaj w sklep, wpisz Tahoma i naciśnij wyszukaj. Do Tahomy zainstaluj, do nowych Tahom zainstaluj tą aplikację. Poczekaj, aż telefon pobierze. Otwórz tą aplikację. Oprogramowanie inteligentnego domu jest już gotowe.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Jeżeli chcesz więcej porad, obserwuj mój profil. Cześć!